Witajcie kochani w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was na czytanie dla znaków Zodiaku. Tym razem zajmiemy się trygonem wody. Będzie to czytanie dla raka, ryb oraz skorpiona. Przesłanie będzie z kart żywiołu wody oczywiście oraz wybierzemy dla Was wiadomość od Archanioła Michała. Dobrze, zaczynamy sobie od raka. Wiadomość na czerwiec dla raka. Jaką będziemy mieli wiadomość dla raka na czerwiec 2024? Wiadomość dla raka brzmi: czas zabawy. Delfiny znają wagę zabawy, bo radość kreuje cuda i manifestacje. Przepiękna karta, drogie raczki, więc będziecie mieli czas na zabawę. Wybierzemy sobie dla Was teraz przesłanie od Archanioła Michała na czerwiec 2024 dla raków. Co tutaj Archanioł Michał będzie chciał nam przekazać w czerwcu? Poproś Archanioła Michała o pomoc w określonej sytuacji. Drogie raki, jeżeli zmagacie się z jakimś problemem, jeżeli nie wiecie, jak sobie z czymś poradzić, poproście Archanioła Michała. On ma niesamowite moce. Ten Archanioł działa natychmiast. To jest taki boss wszystkich archaniołów. Ma świetlisty miecz i tym świetlistym mieczem odcina problemy natychmiastowo, więc zwracamy się do Archanioła Michała ze wszystkimi problemami, a przede wszystkim z tym, co chcemy zakończyć, co chcemy odciąć i wyrzucić z naszego życia. Wybierzemy sobie jeszcze raczki dla Was. Kryształ, talizman na czerwiec 2024 na miłość, sukces, obfitość i bogactwo. Dla raczków. Jaki będzie talizman? Talizman dla Was na czerwiec to opal, a przesłanie anielskie brzmi: pozwól sobie błyszczeć i lśnić. Przewodnictwo wiedzie Cię ku odwadze i pokazaniu tej strony swojej natury, która jest większa niż samo życie. Przepiękne przesłanie dla Was, drogie raki. Dziękuję Wam bardzo i teraz zapraszamy wszystkie zodiakalne ryby. Zodiakalne rybki. Jaki będzie przekaz dla Was na czerwiec 2024 od kart żywiołu wody dla rybek? Dla rybek na czerwiec. Przesłanie brzmi: poradź się eksperta. Potrzeba więcej informacji. Skontaktuj się z kimś biegłym w tej dziedzinie. Więc drogie rybki, jeżeli macie jakąś sytuację do rozwiązania, jeżeli macie do podjęcia jakąś decyzję, stoicie w miejscu, poradźcie się osoby, która jest ekspertem w danej dziedzinie, która może Wam pomóc od takiej fachowej strony.
I teraz mamy karty Archanioła Michała i przesłanie dla rybek na czerwiec 2024. Jaka porada od Archanioła Michała? Może ostrzeżenie dla rybek na czerwiec 2024. Przesłanie to: użyj wyobraźni, a otworzysz, uzyskasz, przepraszam, odpowiedź, ujrzysz odpowiedź. Drogie rybki, nikt tak jak my, bo ja również jestem zodiakalną rybą, nie ma tak rozwiniętej wyobraźni, nie ma tak rozwiniętej intuicji, właśnie jak ryby. Ryby potrafią wykreować sobie wymarzone życie. Ryby potrafią wykreować sobie spokój, obfitość, dostatek, przepiękną, romantyczną miłość, więc używamy wyobraźni w celu kreacji naszej wspaniałej przyszłości. I mamy karty aniołów kryształowych i wybieramy talizman dla rybek na czerwiec 2024. Jaki będzie osobisty talizman dla rybek? Jaki będzie dla nas, kochani? Dla nas talizmanem na czerwiec będzie akwamaryn, a przesłanie anielskie brzmi: boski cel życiowy. Zaufaj znakom i swojej wewnętrznej przewodniczce, ponieważ prowadzi cię ona do spełnienia. Mamy przewodnika, mamy przewodniczkę duchową, więc dla nas kamieniem, kryształem na obfitość, miłość, sukces na czerwiec 2024, kochane rybki, jest akwamaryn. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam teraz do nas na czytanie zodiakalne Skorpiony. Skorpiony to również bardzo spirytualistyczny znak zodiaku, bardzo uduchowiony. Jak wchodzi w coś, to bardzo głęboko. Co dla skorpionów na czerwiec 2024? Przesłanie dla skorpionów to czas kontemplacji. Spędzaj czas w samotności, medytując nad swoimi prawdziwymi pragnieniami. Więc, drogie skorpiony, wchodzimy głęboko w siebie, odpoczywamy, kontemplujemy, może medytujemy. W każdym razie wsłuchujemy się w swoje wewnętrzne głosy, w siebie wewnątrz, aby uzyskać odpowiedź, aby uzyskać przesłanie dla Ciebie, dla Was. I teraz co Archanioł Michał chce Ci przekazać na czerwiec 2024? Dla skorpionów, jaka wiadomość od Archanioła Michała? A wiadomość to: idź naprzód i nie lękaj się.
Moi mili, Archanioła Michała zawsze możemy prosić o to, żeby odciął swoim świetlistym mieczem nasze lęki, nasz strach, nasze obawy. Więc tutaj idziemy naprzód, drogie skorpiony, w czerwcu. Odcinamy lęk i strach, odcinamy osoby, które sieją strach w naszym życiu. To też jeżeli wejdziecie w głąb siebie, jeżeli wejrzycie w siebie, może odetniecie toksyczne osoby z waszego otoczenia. No i wybierzemy dla Was kryształ, talizman na szczęście, sukces, obfitość, miłość, zdrowie od kart kryształowych aniołów. No i oczywiście będziemy mieli dla Was również przesłanie anielskie na czerwiec 2024. I moi kochani, Wasz talizman na ten miesiąc to kalcyt. A przesłanie anielskie brzmi: pracowity czas i wielozadaniowość. Przejmij kontrolę nad swoim harmonogramem w tym pracowitym czasie i uczciwie oceń zasadnicze powody, dla których jesteś zajęty. Moje drogie skorpiony, kalcyt w tym miesiącu warto przy sobie mieć, żeby przyciągnąć do siebie to, co najlepsze dla Was w tym miesiącu, czyli miłość, sukces, obfitość, spokój i wszystko to, czego sobie życzycie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam Was na kolejne czytania tygodniowe, miesięczne. Pozdrawiam!